No coś tam się zakręciłam. Dobra. A zadasz mi jeszcze raz pytanie?
Nie, nie wierzę.
Jak to było? No.
Jeszcze raz. Nie mam dnia, widzisz? To słońce mnie oślepia w ogóle, nie?
Możemy spróbować, ale ja wątpię, że to zapamiętałam. Ale to musisz, to ja będę na dół patrzę cały czas.
Podczas tegoroczne... Co ja mam z tym?
To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Czekaj.
Witam Państwa w kolejnych wiadomościach z Wejherowskiego Starostwa. Jeszcze raz czy nie?
To jest owczarek niemiecki długowłosy. Chce pani szczeniaczka?
Telefon ci dzwoni. Jest szansa. No bez jaj.
Swojej pozycji od zeszłego... Może nie pozycji.
To zadaj pytanie, ja ci odpowiem.
Przeszukali mieszkania staruszków. W jednym z nich znaleźli 50 litrów samoróbnego bimbru. Niech to zostanie już. Ja tego nie będę czytał więcej.
Zmieniły się może... Nie zmieniły się, <laughs> przepraszam.
W Wejherowie to się mogło zdarzyć. To bym akurat się nie zdziwił. Wykasuj mi to.